Jazdy będą My to uwielbiamy robić. Dziękując wszystkim.
Yes. Good afternoon.
Dzień dobry, cześć, witam Was w nowym roku i w nowym vlogu na moim kanale. Jeśli tutaj jesteś, a jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zapraszam Ciebie do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania, podbicia tego filmu, skomentowania, przesłania tego dalej. Możesz wybrać sobie z tego, co chcesz, a jeśli chcesz więcej takich materiałów, to możesz kliknąć sobie wspieranie. To jest taki przycisk pod spodem wesprzyj. Wtedy będziesz otrzymywać raz w tygodniu albo czasem nawet i więcej materiał tylko dla osób wspierających. A my jesteśmy już w nowym roku i teoretycznie można by pomyśleć, że no już wracamy do normalności, ale jeszcze do tej normalności tak do końca nie wracamy, ponieważ dzisiaj mamy drugi dzień stycznia, kiedy to nagrywam. No i dzisiaj jest piątek, jutro jest weekend, później jeden dzień pracujący, później znowu dzień wolny i dopiero wtedy 3 dni pracujące i znowu 2 wolne, więc ja tak się śmieję do Pawła, że tak naprawdę do takiej pełnej normalności to my wrócimy w połowie miesiąca, jak już będzie cały tydzień do przepracowania, a na razie z tego co tak widzę, to i dużo osób ma wolne i jeszcze się tak trochę relaksuje, także ja też trochę z nimi, chociaż powolutku można powiedzieć, że już układam sobie pracę w głowie, natomiast jeszcze nie cisnę samej siebie aż tak mocno, można by powiedzieć, że nawet w ogóle siebie nie cisnę, bo naprawdę w pracy można powiedzieć, że prawie nie robię nic. Ale czy mi z tym źle? Nie, w ogóle, bo ja już sobie założyłam końcem grudnia, że ten styczeń to ja dopiero zacznę w połowie miesiąca. O, pampersy kupiłeś.
Pampersy dla poziomki, żeby nie musiała wychodzić. To jeszcze się nagrywa. Teraz się zaczyna nagrywać, o.
No bo wtedy ja mam ustawioną tak, że jak ją przekręcasz, ona się otwiera, to się od razu, to się wiesz.
Aha. No. Ale piękny dzień dzisiaj, prawda?
Prawda. No słońce wyszło. Dziewczyny wysłały z Tajlandii trochę słońca.
Ja, kochane.
Jest.
A co ty tam jesz?
Kochane. Jajko.
Na miękko czy na twardo?
No miękko.
To dzisiaj półeczki będą.
Hmm?
Półeczki dzisiaj chcesz?
Tak, jeszcze nie mówiłam. No to powiedz widzom.
To może ty powiesz.
Nie.
Ja mam powiedzieć? Bo mi się jajka już gotują.
Ty powiedz. Nieważne.
Dobra, to powiem widzom, że dziś...
Ale pokaż się. Czemu mnie kamerujesz?
Ja nie wiem, czy dobrze wygląda.
No dobrze.
Dobrze, a więc tak, dzisiaj będziemy wieszać półeczki. Są półeczki już przywiesione, jest wiertarka, wkrętarka, są wiertła, są kołki, także wszystko jest, czeka na montaż właśnie półeczek. Tylko teraz żona musi zastanowić się, gdzie te półeczki chce. Także zobaczymy, zobaczycie wkrótce, co to będzie.
Robimy misję półki, ponieważ jestem w swoim biurze i ten tył całkowicie mi się nie podoba. Tak jak widzieliście w poprzednim vlogu, no nastąpiło tutaj przemeblowanie i siłą rzeczy to biurko musi teraz stać w tym miejscu, ponieważ ono mieści się tylko i wyłącznie tutaj. Więc na bank to biuro będzie tutaj. Tym samym tutaj wisiała gitara, ona już teraz tu nie musi i nie może wisieć, więc to trzeba wykręcić i najpewniej tutaj powstanie jakiś, nie wiem, no półka może nie, bo też ona będzie przeszkadzała, jak będzie biurko jeździło góra dół, góra dół, bo raz będę stała, raz będę siedziała. Więc tutaj jedyne co może być, no to ewentualnie jakiś obrazek. On będzie musiał być, żeby zakryć chociażby właśnie tą dziurę, no to też jest logiczne. Tutaj już jeden obrazek wczoraj zdjęłam. No i teraz zacznę zdejmować właśnie tą tablicę i tutaj wszystko to, co jest, żeby tak na chłodno zobaczyć, gdzie co ja chcę mieć powieszone. Tutaj mam półki właśnie przywiezione od moich rodziców. Tutaj są 3 półki z tego, co wyczuwam. A miało być 4. A, tu jest jeszcze czwarta, dobra, jedna jest krótsza. Więc tutaj są 4 półki i ostatnio, o właśnie, pokażę Wam to, ponieważ kupiłam w Half Price cztery obrazy. I tutaj mamy pierwszy, oprę go o kwiatek, to tak będzie ładniej widać. Oczywiście folia jeszcze jest nie ściągnięta, więc te kolory też widzę, że troszeczkę kamerka przekłamuje. Drugi jest taki, kolejny jest taki i jeszcze jeden, patrzcie, jakie słodkie, to mi poziomcie przypomina, jest taki. No i one gdzieś będą musiały zawisnąć, gdzie jeszcze dokładnie, no to za chwilę właśnie, tak jak mówię, obadam to, ale chcę jeszcze coś wrzucić do sypialni i tak sobie pomyślałam, pierwsza moja myśl jest taka, żeby na tej ścianie pojawiły się przynajmniej dwie półki, te właśnie drewniane, które mamy. Tutaj by były dwie półki, ewentualnie może jakaś któraś z tych tablic, albo w ogóle tej tablicy by nie było. Nie wiem, nie wiem za bardzo. Tak sobie myślę, czy jeszcze gdzieś w rogu właśnie, może w rogu jakbym dała tutaj tak o, by była półka jedna i może tutaj jakaś jedna? Nie wiem. Właśnie to jest spoko, to jest to, że ja teraz to wszystko zdejmuję, wyciągam te półki i Paweł po prostu, ja będę 3 kroki od <laughs> miejsca docelowego stać, a Paweł będzie przytrzymywał te półki i wtedy ja coś fajnego sobie ustalę, bo na pewno chcę mieć dosyć wysoko jedną półkę, żeby kwiatek wiszący, taki wiecie, zwisający, żeby mógł się na niej pojawić, bo to też będzie fajnie wyglądało i też tak będzie dopełniało kadru po prostu, nie? Które?
Misiewicze?
No to sobie też usiądź i po prostu odpal kamerę, na jakiej
A ty tu masz łeb jak sklep.
wysokości potrzebujesz mieć to może, czy nie?
Ty tu masz sklep. Ty tu masz sklep jak łeb, wiesz?
Mhm. Czeka łapa. Będzie puszczone w nocy czy w ciągu dnia?
W nocy. Śmieszek prześmieszny. No dobra, i przykładaj te, przykładaj. Zamknij szafę, proszę ciebie.
Proszę ciebie, ja ciebie.
No. Wyżej. O, no, no, no. No, no.
A kolejna? Tu, tu.
Nie, bo się szafa nie otworzy. Musisz na, w sensie, no.
Wyżej, niżej?
Wyżej. Właśnie, a może przykręćmy pierwszą, czy nie? Jak ty mówisz?
No bo to wiesz, tu bardziej patrzysz, co tu będzie stało.
No.
Jedna na przykład, albo nie wiem, czy tu za nisko już jest?
Nie, no już za nisko.
To jeszcze raz, no.
Dobra, ustalmy pierwszą, bo zawsze, Paweł, można tą jedną krótką dać.
Mhm.
I krótka mogłaby być bardziej właśnie tak.
Tu.
To najpierw tą pierwszą, a dasz radę dwie przyłożyć na raz?
No ale to wtedy, no tak, dam.
Ale ta krótka ma iść na lewą stronę, do szafy, a długa tu na prawo.
Mhm. Ale to ja ci zasłonię teraz to wszystko.
Nie, dobra, ważne, żebym cokolwiek widziała.
Mhm. No to mów, krótka niżej?
Krótka niżej, długa wyżej. O, dobra, tylko mniejsza różnica między nimi musi być. Ale nie, nie, nie. Długą trzymaj wyżej troszeczkę. O, dobra. I krótka wyżej. O, dobra, stop. Ja tylko jeszcze... No, elegancko, fajnie, dobra, to ja zaznaczę tylko coś, nie?
Zobacz, czy na pewno kątownik musisz wziąć najpierw.
Tak, na pewno. No czekaj, tylko zaznaczę mniej więcej, pi razy oko.
Aha.
Jak nam idzie, myślisz?
Myślę, że idzie nam całkiem dobrze. Przed kamerą.
Była jedna sprzeczka. <laughs>
Przed kamerą jest zawsze idealnie.
No tak.
Była sprzeczka jedna, tak.
O nic, no już daj spokój.
O wysokość półki.
I teraz możesz zadecydować, czy jedna półka będzie tutaj, po lewej stronie, tu, czy tutaj.
Mhm. Wydaje mi się, że tu, bo jak ja i tak mam tutaj bardzo mało miejsca do wchodzenia, to przywalę, rozetnę głowę i co będzie?
A właśnie, jak ty wstajesz, no dobra. To będzie wielki smutek. A tu się chyba... Picobello, brawo. Hihihi. To prawda, jest już trochę późno, bo już mamy wieczór, więc ja od naszego przemeblowania i w zasadzie bardziej dekoracji mieszkania, no już właśnie trochę czasu minęło, ale jest wieczór, ale chcę wam pokazać, jak pięknie jest teraz w biurze, pomimo tego, że jeszcze nie ma tu wszystkiego i myślę, że jeszcze pewne zmiany nastąpią tutaj, jak na przykład miejsce, jak na przykład tutaj, teraz tak w rogu stoi lustro, ale popatrzcie, jak to wygląda i tak powoli będę przechodzić dalej. Są nowe obrazy, tutaj jest co prawda właśnie lustro, ale tutaj w tym miejscu zawiśnie gitara, ponieważ na gitarę to jest jedyne ostatnie miejsce, gdzie ta gitara mogłaby się w ogóle pojawić, więc to lustro, mimo że teraz bardzo dobrze to wygląda, jeszcze z tym kwiatkiem tutaj naprawdę, no naprawdę jest przytulnie, przyznajcie, no to będzie musiało być tutaj przesunięte i ja myślę, że ono wtedy stanie po prostu Tak? No i będzie trochę słabiej, a tutaj będzie po prostu gitara. Chyba że ją naprawdę wysoko, wysoko zawiesimy, ale nie wiem, Paweł dzisiaj wpadł właśnie na ten pomysł, żeby tutaj to lustro stanęło, no i myślę, że bardzo dobry miał pomysł. <laughs> Tutaj babcia paczki przymknę, co by nie szpeciło w nowej aranżacji, ale tak, to był jego pomysł i w zasadzie bardzo dobry. Troszeczkę zrobiło się tutaj, powiem Wam też, taka przestrzeń, czuję, że jest wygłuszona. Jeszcze nie do końca, no to jest tragedia, że tak małe po prostu pomieszczenie i jest taki problem z wygłuszeniem tego miejsca, gdzie wiecie, no ja tutaj dosyć sporo mówię, rozmawiam, mam spotkania z klientami, a jednak no to wszystko po prostu jakoś się tak dziwnie niesie, że no jest nieprzyjemnie. Chyba mnie czeka tutaj po prostu cały dywan, cały, cały, nie wiem, czy to by coś w ogóle pomogło. Ale tak, idąc dalej, mamy pierwszy obraz, mamy drugi obraz, trzeci obraz i czwarty obraz. Tak to wygląda. Jest trochę krzywizna. Ja sobie myślałam o tym, żeby tutaj było na równo, wiecie, spód tych, dolna linia tych wszystkich obrazków, żeby była spójna z tą tutaj dużą, znaczy z tym dużym obrazem, ale Paweł mówi, nie, zrób sobie tak, będzie fajnie, będą takie schodki. No i w zasadzie jakoś źle to nie wygląda. Tutaj właśnie widzicie jeszcze te kable. Mam takie fajne uchwyciki właśnie, które były dołączone do tego biurka, które właśnie można zawinąć kable w taki jeden zwój i podpiąć to po prostu pod biurko, wtedy tam nic nie lata. No i za chwilę chyba się też za to wezmę, chociaż za chwilę to ja mam plan akurat zrobić sobie trening w domu. I tutaj słuchajcie, co zrobiłam. Postawiłam dwie nasze lampki. Pamiętacie, że one kiedyś służyły nam no, do koło łóżka po prostu. Ja kupiłam te takie dotykowe i nie żałuję, ale no dzięki temu, że kupiłam tamte, to dzisiaj mogłam wykorzystać właśnie te. One jeszcze tu są zakurzone, jeszcze tego nie przetarłam. Ale tutaj postawiłam sobie jedną, tutaj postawiłam sobie drugą. Zapalę ją teraz, ponieważ chcę Wam pokazać <laughs> swój kadr, jak będę miała spotkania z klientami. Tadam, tadam, tadam. Popatrzcie, jak już to naprawdę, naprawdę nieźle zaczyna wyglądać. W sensie to, co tutaj być może dla Was to nie jest takie oczywiste. Standardowo jakbym włączyła te lampki, popatrzcie, jak już jest liche oświetlenie. I jeszcze wyłączę tutaj tą drugą i zobaczycie, jak jest licho. O, popatrzcie, jaka tragiczna jakość jest, nie? Mogłabym przecież zapalić górne światło i to zrobię. O, no niby tragedii nie ma, ale jakby to oświetlenie twarzy jest naprawdę na kiepskim poziomie. I teraz z powrotem zapalę lampkę. Popatrzcie, co się dzieje. Cyk, już jedna strona jest ładnie doświetlona. I cyk, druga. I jest teraz, moja twarz jest po prostu bardzo wyraźna. I ja wiem, że dla wielu to nie ma znaczenia, ale dla mojego komfortu psychicznego to ma bardzo <laughs> duże znaczenie. Dlatego zdecydowałam się tutaj umieścić te dwie lampki i w ogóle tego nie żałuję. No i tutaj z racji na to, z takiego fachowego punktu widzenia, Światło białe stosuje się w przypadku, kiedy chcemy się skupić. Zresztą w biurach, w galeriach, no jest białe oświetlenie. Raz, że wtedy pięknie widać kolory tych wszystkich rzeczy koło nas, a druga rzecz jest taka, że wtedy jakoś łatwiej nam jest się skupić. Ale druga rzecz, która się z tym wiąże, jest taka, że człowiek szybciej się po prostu męczy. Ja na przykład po takim kilkugodzinnym spotkaniu, już nie mówię teraz o tych lampkach, bo za chwilę powiem, jaki jest ogólnie ich plus, ale ogólnie po takim spotkaniu, jak u mnie spotkanie trwa no kilka godzin i czasami na przykład tych spotkań w ciągu dnia mam więcej niż tylko same konsultacje z klientami, no to niewątpliwie jakby przy takim świetle, nie takim jak tutaj jest z lampek, bo za chwilę pochwalę te lampki i powiem dlaczego, ale standardowo stosuje się albo ring oświetleniowy, albo jakiś softbox, albo taki okrągły talerz LEDowy na przykład, ale tam tak napieprza po prostu to światło po oczach, że jest takie, wiecie, skierowane celowo po prostu na naszą twarz, no i przez to po prostu oczy się męczą, przynajmniej mi niesamowicie. Jeśli macie swoje doświadczenia, to dajcie znać w komentarzach. Chętnie poznam, jak Wy sobie być może poradziliście właśnie z światłem białym, jeśli takowego w ogóle używacie, ale dlaczego te lampki są spoko? Bo one mają właśnie tą osłonkę, czyli ten klosz. I ten klosz powoduje, że to światło jest tak fajnie złamane i dzięki temu ja się nie męczę, moje oczy się nie męczą, chociaż to jeszcze przetestuję tak dokładnie i Wam pewnie powiem, ale już nawet jak chwilę tutaj siedzę, to mi to w ogóle nie przeszkadza. Ja mogę patrzeć na ten klosz i mi nic nie jest. Wiecie, o co chodzi, że nie mam takiego światłowstrętu, nie mam takiego czegoś, że czuję, że nie wiem, tutaj mam głowę zmęczoną, a zawsze właśnie jak nawet nagrywałam ostatnio kurs dla swoich klientów, no to softbox był przede mną i naprawdę po kilku godzinach nagrywek ja byłam bardzo, bardzo już zmęczona. Przechodzimy do drugiej części biura, czyli do z jednej strony kadru, który właśnie trochę już widzieliście w aplikacji, przez którą się spotykam z klientami, ale też druga rzecz, no ma być tutaj dzięki temu kadrowi przytulniej, ma to wypełnić oczywiście kadr do spotkań online, ale jest to też miejsce moje do malowania się. No i wygląda ono w ten sposób. Tutaj dowiesiliśmy dwie półki dzisiaj z Pawciem, zawisnął kwiatek, tak jak mówiłam wcześniej. Tutaj wcześniej wisiała tablica, ale stwierdziłam, że powieszę tutaj właśnie ten obrazek, który ostatnio wyklejałam. No i są moje dwa planery, miesięczny i tygodniowy. One chyba gdzieś stąd wyjadą, one chyba gdzieś się przeniosą albo zawisną. Może nawet gdzieś tutaj ja je Tutaj, o, teraz Wam pokazuję, tutaj gdzieś je na przykład powieszę, a tam na górze zrobię coś chyba innego, bo jakoś tak nie do końca mi tu siedzi to, jak to wygląda, takie trochę namieszanie z poplątaniem. Tablica została, już miałam ją zdejmować, ale Paweł w zasadzie słusznie mi powiedział, że no ale popatrz, ile masz rzeczy na tym, no to znaczy, że jest Ci to potrzebne i faktycznie jak coś potrzebuję na szybko przywiesić, no to robię to właśnie tutaj, więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o samą toaletkę, no to ta pufa tutaj zostaje i tutaj mam ten mój taki spodek, bardzo on fajny jest w Actionie, polecam, to było za 15 zł. Świeczki też są właśnie z Actiona, piękna taka kompozycja, ale to już widzieliście niejednokrotnie. No i tutaj mamy lusterko i tą lampkę kupiłam dosłownie godzinę temu w Actionie, ona była za chyba 32 zł. Bardzo fajna, bez żarówki była, to tylko uprzedzam, że jakbyście chcieli kupować, to trzeba się też zaopatrzyć w żarówkę. My co prawda mieliśmy w domu, więc nie trzeba było dokupywać, ale właśnie dlaczego ją kupiłam? Ponieważ jak już doszłam do tego, że potrzebuję dwóch tych z jednej i z drugiej strony, żeby doświetlić dwie strony twarzy, no to wyszło właśnie to, że już nie miałam nic z tyłu, a jednak to światełko z tyłu pięknie doświetla ten kadr i on się staje taki bardziej pełny, bardziej trójwymiarowy. No wiecie, to już takie moje trochę zboczenie, bo ja to oczywiście chcę wszystko tak idealnie, żeby to naprawdę ładnie wyglądało, ale muszę Wam powiedzieć, że chyba będę tutaj przychodzić do biura coraz chętniej, bo naprawdę, no opowiedzcie sami, teraz jak tutaj tak się poobkręcam <laughs> trochę, no to naprawdę już jest dużo, dużo przytulniej i bardzo się cieszę, długo się wzbraniałam, to takie też moje trochę chore przekonanie, że a to nie nasze mieszkanie, no bo właśnie wynajmujemy to mieszkanie, ale miałam cały czas takie przeświadczenie, że nie, nie będę w to inwestować, tylko w zasadzie, no właśnie, tylko po to, żeby co? I tutaj jakby zawsze zatrzymywałam się i nie miałam argumentu tak naprawdę, bo przecież te wszystkie półki i te wszystkie obrazki, przecież ja to ze sobą zabiorę, jak już wybudujemy swój dom, więc jakby nic nie tracę tutaj. Ja nie maluję tutaj ścian, nie przyklejam paneli wygłuszających, chociaż chodziło mi to po głowie. I niewykluczone, że być może kiedyś przyjdzie taki czas i przyjdzie taki dzień, kiedy pojadę po te panele wygłuszające, no bo tak jak nie wiem, czy to też słychać w nagraniu, ale ja po prostu czuję, że no jest kiepsko, znaczy jest lepiej, naprawdę jest dużo, dużo lepiej, ale nie ma też takiego szału, że ja już mogę powiedzieć, że o, robi się jak w studio. No niestety nie, to nie wiem, ja to muszę chyba, nie wiem, jakiś niesamowity pierdolnik zrobić, żeby tu faktycznie była cała przestrzeń wygłuszona, albo właśnie zainwestować w jakiś dywan po prostu większy, I tyle, tylko no właśnie Andrzej tego nie odkurzy, w sensie nasz robot sprzątający. Słaby jest ten robot, naprawdę teraz trochę żałujemy, że go w ogóle mamy i ostatnio on jeździ bardzo rzadko, a jeśli jeździ, to tylko po to, żeby umyć podłogę i tyle, a wcześniej zawsze, znaczy zawsze, ostatnio zamiatamy i dopiero wtedy puszczamy jego i on jeszcze zamiata i jednocześnie mopuje, więc no taki troszeczkę średni zakup, powiem szczerze. A teraz tym pięknym kadrem żegnam się z Wami, ale nie całkowicie, bo idę zrobić trening. Jestem w połowie. Melbi jechane jest. Ja już jestem ogarnięta do spania, ale zorientowałam się, że ja Wam nie pokazałam wszystkich zmian, które nastąpiły w naszym mieszkaniu i być może już Wam to mignęło, ale nad telewizorem mamy taką piękną półkę. Zastanawiam się, czy nie zabrać tej dekoracji do biura sobie na tą górną półkę, ale to jeszcze zobaczę. Ale druga zmiana, a w zasadzie trzecia, jest tutaj. No taka półka książkowa, czy to ładnie wygląda? Nie, myślę, że tu na pewno, wiecie co pomyślałam, że tu mogłaby wisieć gitara przecież i pięknie by dopełniła koloru do półki, do łóżka na przykład, więc myślę, że nie do biura gitara, tylko tutaj i myślę, że tutaj nawet będzie lepiej. Niestety tą ścianę, którą ostatnio ubrudziłam poprzez wieszanie swojej półki na dwóch małych gwoździczkach, no popatrzcie, tutaj taka szrama, tutaj brudna ściana i o ile to udało mi się troszeczkę wyczyścić i to tutaj, no to niestety, ale tutaj by się zdała biała farba, tak szczerze mówiąc. No ale jest na razie jak jest. Mi się nie podoba za bardzo ta sypialnia, jest tutaj tak bardzo sterylnie, więc chcę coś zrobić, żeby było trochę bardziej przytulnie. Tutaj od znajomych na nasz ślub dostaliśmy właśnie taki obrazek. Tam w serduszkach jest wypisana nasza przysięga, więc no to jest taki bardzo sentymentalny w ogóle prezent. I w ogóle ostatnio jak wyciągałam coś z walizki, a wiecie, ja na początku jak tutaj się wprowadziliśmy, to ja miałam coś takiego, że nie będziemy tutaj niczego wieszać. Tu ma być sterylnie, czyściutkie ściany i tyle. No już mi to przeszło, jak widzicie. I to był ten czas, kiedy ja schowałam właśnie ten obrazek, tą pamiątkę właśnie do walizki. I ostatnio jak coś wyciągałam, jak jakieś rzeczy potrzebowałam, I ja patrzę, o matko, no idealnie, idziesz już ze mną do sypialni. Przybiłam gwoździk i przyczepiłam obrazek, także jest już z nami, jest nad łożem małżeńskim. A ja tymczasem już się z wami żegnam, ponieważ idę spać, chociaż jest godzina prawie 10. Pawła jeszcze nie ma w domu, ale już powoli kończy pracę. Niemniej jednak ja już idę do łóżka. Jutro przed nami, no nie powiedziałabym, że wymagający dzień ogólnie, ale mamy kilka planów. Chcemy nagrać wspólnie film, słuchajcie. I Paweł powiedział, że jemu łatwiej będzie się na pewno skupić, jak będzie ten film nagrywany w samochodzie. On ogólnie lubi jeździć samochodem, więc tak też zrobimy. Myślę, że Paweł wsiądzie za kierownicę, ale obawiam się jednej rzeczy, że no chodź, hop. On nie ma podzielności uwagi i może być trudno, jeśli chodzi o takie, wiecie, swobodną taką rozmowę, gdzie czasami trzeba się coś skupić, żeby coś powiedzieć. No więc jestem ciekawa, najwyżej się po prostu przesiądziemy i tyle. Chociaż ja pamiętam, że w jakimś vlogu chyba dla wspierających Paweł prowadził i nagrywaliśmy film i było ok. On tam się nie dezorientował, także może i będzie ok, może to moje tylko mylne wrażenie. Ale tak, to będzie film z cyklu, jak wtedy nagraliśmy jeden wspólny film, jak oszukaliśmy NFZ. On jest na naszym kanale, na naszym, na moim, no, na moim, ale czasami się Paweł tutaj pojawia. Więc to będzie trochę właśnie w tym stylu, że sobie przegadamy i pogadamy o jakimś jednym temacie. Ja też najprawdopodobniej, znaczy tak, na weekend też mamy plan pojechać w góry z moim bratem, z jego żoną i jeszcze z ich znajomym jednym. Ale no jakby góry, wiecie, zima teraz jest, więc jest naprawdę sporo śniegu w górach. A ja niestety, przez to, że w ostatnim czasie dużo przytyłam, no to nie mam się w co ubrać tak naprawdę, więc najprawdopodobniej czeka mnie wizyta jutro w Decathlonie i chyba to załatwimy jako pierwsze, w sensie spacer z psem, spodnie w Decathlonie, później odcineczek nagrywamy, wiadomo, w międzyczasie pewnie jakieś śniadanka wlecą i obiady. I chcemy pójść, słuchajcie, do kina Piast w Legnicy. To jest takie stare kino, ja w nim nie byłam. Paweł mówił, że jak był, wiecie, w szkole i tam ze szkoły chyba chodzili, no to wtedy w tym kinie był, ale jest to takie po prostu stare kino, takie jak kiedyś było. Więc to też z takiej czystej ciekawości tam pójdziemy. Jeszcze nie wiemy, na jaki film, zobaczymy, co ogólnie tam grają, ale pójdziemy sobie w ciągu dnia, ponieważ musimy właśnie wcześnie, ja przynajmniej, bo Paweł akurat nie ma z tym problemu, ale ja muszę naprawdę wcześnie zakończyć mój dzień, ponieważ ja muszę przespać się przez 8 godzin minimum, żeby być kolejnego dnia na chodzie. A z racji na to, że w góry w niedzielę będziemy wyjeżdżać naprawdę z turbo rana, No to właśnie mój brat napisał, że piąta, szósta to jest maks, <laughs> więc to oznacza, że ja muszę wstać o jakieś ludzie świata o czwartej. Nie, to jest niepojęte, więc licząc od czwartej, no to powinnam o godzinie 20 już spać, więc tak będzie właśnie, że jutro się pewnie 18, 19 już położę do łóżka. No ułatwi mi na pewno to, że za oknem jest ciemno i zimno i tyle. No my zazwyczaj od tej godziny to już sobie coś oglądamy po prostu na Netflixie. Właśnie ostatnio oglądamy Krew z krwi. Polecam Wam. Jesteśmy na drugim sezonie, to jest polski serial. Jak ktoś lubi takie kryminalne tematy, no to naprawdę idzie się wkręcić. A jak ja mówię, że idzie się wkręcić, to to naprawdę jest dobre. Chociaż wiadomo, są gusta i guściki, każdy ma inne preferencje i to też jest okej. Ale no, jak ja mam takie wrażenie, że jak mi się już coś spodoba, to to już jest naprawdę dobre. A tymczasem żegnam się z Wami. Pięknie Wam dziękuję za tego vloga i do zobaczenia w kolejnym. W kolejnym Wam powiem o tym, no właśnie, co z tymi lekami na odchudzanie, ponieważ tak zostałam zakwalifikowana. Z tym Was zostawiam, zapraszam Was do kolejnego vloga. Pa!